W dzisiejszym filmie zabieram Was do Sandomierza. Zobaczymy jedyną z czterech zachowanych bram miejskich, piękny ratusz w stylu gotyckim, zamek, w którym znajdował się gród Henryka Sandomierskiego, czy jeden z piękniejszych wąwozów lessowych w Polsce. Sandomierz położony jest nad Wisłą, a oprócz tego na siedmiu wzgórzach, stąd czasami nazywany jest także Małym Rzymem. Wszystko wskazuje na to, że słowo Sandomierz pochodzi od dawnego imienia Sendomir, być może władcy lub założyciela grodu. Dogodne położenie miasta sprawiło, że pierwsi osadnicy przybyli tu już 7000 lat temu. Około X wieku powstał gród książęcy. Rozwój miasta zakończyły najazdy tatarskie w XIII wieku. W 1286 roku książę Leszek Czarny ponownie lokował miasto na prawie magdeburskim. Osada rozwijała się bardzo szybko. Często przebywali tu polscy królowie, między innymi Władysław Jagiełło i Kazimierz Wielki. Okres prosperity przerwał potop szwedzki. Podczas II wojny światowej okupacja przyniosła zagładę społeczności żydowskiej i śmierć wielu przedstawicieli miejscowej inteligencji. Zabytkowa zabudowa nie ucierpiała podczas walk w 1945 roku. Brama Opatowska to gotycka brama wjazdowa do miasta, wzniesiona w XIV wieku z fundacji Kazimierza Wielkiego. Jedyna jaka zachowała się spośród czterech istniejących. Uznawana była za największą. W systemie obwarowań sandomierskich murów obronnych były cztery takie bramy, od północy Zawichojska i jedyna z zachowanych Opatowska, od południa Krakowska i od wschodu Lubelska. W XVI wieku bramę opatowską podwyższono i zwieńczono renesansową attyką. Z wysokości 30 metrów można zobaczyć fascynujący widok na miasto i okolice. Pierwotnie poszczególne kondygnacje wieży połączone były drabinami i pomostami przy otworach strzelniczych. Wjazd przez bramę zamykany był żelazną kratą spuszczaną po prowadnicy, która zachowała się do dziś na północnej ścianie bramy. Wejście na wieżę bramy jest biletowane. Cena to 15 zł. Bilet ulgowy kosztuje 12 zł. Wejściówki kupujemy w kasie na pierwszym piętrze zabytku. Pamiętajmy, że aby dostać się na taras widokowy, będziemy musieli pokonać około 130 schodów.
Ulica Opatowska w Sandomierzu jest częścią Starego Miasta i nie jest deptakiem w typowym tego słowa znaczeniu. Stanowi fragment trasy turystycznej prowadzącej do Bramy Opatowskiej, jednej z głównych atrakcji miasta. Ulica ta łączy się z rynkiem Starego Miasta i jest popularna wśród turystów ze względu na swoje historyczne znaczenie i bliskość innych zabytków. Jednym z tych zabytków jest między innymi Kościół Świętego Ducha. Wzniesiony w XIV wieku, przebudowany w XIX. Kościół wraz z przyległymi budynkami dawnego szpitala tworzył zespół klasztorny prowadzony przez zakon szpitalników zwany Duchakami. Jest jednym z najstarszych obiektów instytucji dobroczynnych w Polsce, po Krakowie i Kaliszu. Zakonnicy zgodnie z regułą opiekowali się biednymi, leczyli chorych i uczyli zawodu sieroty i podrzutki. To miejsce to także początek działalności dobroczynnej w Sandomierzu. Jedną z najlepszych wizytówek Sandomierza jest wspaniały ratusz, stojący na rynku. Wybudowany w XIV wieku był pierwotnie znacznie mniejszy. Jego najstarsza ceglana część reprezentuje styl gotycki. W późniejszych latach siedziba Rady Miasta została rozbudowana w stylu renesansowym. Z tych czasów pochodzą ozdobne attyki z czterema rzeźbami głów wyobrażającymi wszystkie stany społeczne. Po II wojnie światowej na południowej ścianie budowli umieszczono zegar słoneczny. Twórcą czasomierza był Tadeusz Przypkowski, kolekcjoner i założyciel Muzeum Zegarów w Jędrzejowie. Na rynku w Sandomierzu jest kilka kamienic, którym warto przyjrzeć się bliżej. W posiadającej podcienia kamienicy Oleśnickich podpisano w 1570 roku zgodę sandomierską, rodzaj ugody pomiędzy kilkoma denominacjami protestanckimi. Elementy gotyckie zachował tzw. konwikt Boboli. Dziś funkcjonuje tu wystawa Świat Ojca Mateusza, prezentująca wnętrza, w których rozgrywa się akcja serialu oraz figury woskowe bohaterów. Cena biletu wynosi 25 zł. Znakiem rozpoznawczym sandomierskiego rynku jest jego pochyłość. Różnica wysokości pomiędzy najniżej a najwyżej położonym punktem wynosi kilkanaście metrów.
Na rynku u stóp ratusza sandomierskiego na wysokim cokole stoi kolumna z późnobarokowym kamiennym posągiem Madonny Niepokalanej. Kolumna została wzniesiona w 1776 roku. Ustawiona została na pamiątkę Misji Świętej w 1770 roku. Średniowieczna gmina żydowska dawnego Sandomierza należała do jednych z liczniejszych w kraju. Jednak współczesny budynek, który powstał na miejscu poprzedniej synagogi, pochodzi dopiero z XVIII wieku. We wnętrzu zachowały się interesujące malowidła o tematyce religijnej. Dziś mieści się tu archiwum państwowe. Sandomierskie mury obronne poza bramami posiadały również wąskie furty. Do naszych czasów przetrwała zaledwie jedna z nich, nazywana Uchem Igielnym, bądź też furtą dominikańską, ponieważ klucze do niej posiadali zakonnicy. Jej nazwa wzięła się od kształtu przejścia, ale nawiązuje również do tekstów biblijnych.
Wzniesiona z kamienia barokowa dzwonnica została wybudowana w XVIII wieku. Dziś we wnętrzach obiektu udostępnionego dla turystów można podziwiać wspaniałą więźbę dachową, zobaczyć przyciągające uwagę podświetlone dzwony oraz zapoznać się z ikonografią dotyczącą budowli. Sandomierska katedra została wybudowana przez Kazimierza Wielkiego na miejscu dawniejszej świątyni jako kościół pokutny po zamordowaniu księdza Marcina Baryczki. Świątynia zachwyca bogatym wnętrzem. Najcenniejszymi skarbami świątyni są freski w prezbiterium. Pochodzą z czasów Władysława Jagiełły i utrzymane są w stylu bizantyjsko-ruskim. Na ścianach umieszczono cykl barokowych obrazów odnoszących się do martyrologii kościoła oraz historii miasta. Pochodzący ze średniowiecza budynek, ufundowany przez Jana Długosza dla księży mansjonarzy. Byli to kapłani wykonujący pewne funkcje w pobliskiej katedrze, a nie będący do niej na stałe przypisani. Obecnie znajduje się tutaj Muzeum Diecezjalne. Można tu zobaczyć między innymi kolekcję sztuki sakralnej. Spichlerz został zbudowany w XVII wieku, a przebudowany w XIX wieku. Jest to jedyny zachowany spichlerz sandomierski. Niegdyś pod mury tej budowli podchodziła Wisła. Według jednej z koncepcji to właśnie na Zamku Królewskim znajdował się gród Henryka Sandomierskiego. Po najazdach tatarskich umocnienia odtworzono, a za czasów Kazimierza Wielkiego wzniesiono tu gotycki zamek. Budowla była wielokrotnie przebudowywana, ale najistotniejsza okazała się jej rozbudowa z czasów renesansu. Powstała wówczas trójskrzydłowa rezydencja, która była siedzibą starosty oraz miejscem sprawowania sądów. Podczas potopu szwedzkiego zamek został wysadzony w powietrze przez wycofujące się wojska Karola X Gustawa. Przetrwało tylko jedno ze skrzydeł. Od XIX wieku do lat powojennych zamek wykorzystywano jako więzienie. Dziś mieści się tu Muzeum Okręgowe, prezentujące historię miasta i zamku czy zbiory sztuki użytkowej. Bilet normalny kosztuje 25 zł, a ulgowy 18 zł.
Kościół Świętego Jakuba to gotycka budowla z XIII wieku, której powstanie związane jest z przybyciem do Polski zakonu dominikanów. Wzniesiono ją na fundamentach dawniejszej świątyni. Wnętrze świątyni jest dość surowe, ale zachowało się kilka interesujących zabytków. Barokowe kaplice, secesyjne witraże, obraz Matki Boskiej Różańcowej czy najstarsze datowane dzwony w Europie. Wąwóz Królowej Jadwigi to najdłuższy z wąwozów lessowych w Sandomierzu. Liczy sobie niecałe 500 metrów długości, a jego ściany sięgają do 10 metrów wysokości. Można w nim podziwiać fantastyczne kształty korzeni rosnących w górze drzew. Ich korony tworzą zielony parasol nad wąwozem, przez który z trudem przebijają się promienie słońca. Swoją nazwę zawdzięcza legendzie o królowej Jadwidze, która miała podczas spaceru zgubić tu pantofelek. Wąwóz rozdziela wzgórza Świętojakubskie i Świętopawelskie. Jest to najpiękniejszy wąwóz spośród lessowych wąwozów sandomierskich.